Serwus moi drodzy, dzień dobry, miło mi was i wszystkich przywitać w kolejnym odcinku na moim kanale. I oczywiście znowu zostawcie łapkę, ponieważ bez łapek, oj widzowie, nie możecie oglądać tego odcinka. Serio, ponieważ podobno jak się ogląda bez łapki ten film, to można mieć pecha na 3 dni, więc lepiej zostawcie łapkę, żeby nie mieć tego pecha. A my widzowie lecimy dzisiaj do Dave'a, ponieważ w sumie to dawno go nie widziałam. W sensie widziałam go w sumie wczoraj, ale tylko przez chwilę, dlatego dzisiaj musimy do niego przyjść i stwierdziłam, że zaproponuję mu odwiedzenie Palionowa, taty hejtera, no i ogólnie to pokażę mu może. Ej, co to jest? Jaki domek? Yo! Dobra, musimy to ogarnąć. Pokażę mu też widzowie tunel, ponieważ nie wiem, czy Dave wie o tym, że mamy tunel. Czekajcie, jak tutaj się wchodzi. Tutaj jest jakiś glut, to chyba nie tędy, widzowie, czekajcie. O, tutaj coś chyba jest. Piasek duży, dobra, ja nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Dobra, okej, tak się tutaj chodzi. <gasps> Ło!
Słucham, co cię sprowadza w moje susprogi?
Witam! Dzień dobry! W sumie trochę stary, ja nie wiem, ty jesteś impostorem czy co? Bo boję się tutaj być.
<laughs> Czekaj, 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 mam pomysł.
<laughs>
Mam pomysł, co muszę zrobić. Czekaj, czekaj, czekaj. To jest akurat dobry pomysł, zaraz mi wpadł na głowę, czekaj. Sus.
Okej, ja nie wiem, czy ja chcę ten...
Próg.
<laughs> Co? Co?
Sus próg.
Nie, nie, nie rób tego, suspruk.
Co cię sprowadza w moje susprogi?
Ach, okej.
<laughs> To jest dobre! No co tam, Emilia?
Ładnie wyglądasz, to po pierwsze, a po drugie, słuchaj, zapraszam ciebie, wiem, zapraszam ciebie bardzo, chciałam być miła, zapraszam ciebie bardzo serdecznie na podróż życia do taty hejtera.
Wygląda tak jak zawsze.
Chcesz ze mną się przejść, czy nie? Bo nie ma tu nikogo, jesteś jedyną tej osobą, tak.
Podróż życia to ja będę miał za niespełna całe 2 tygodnie, if you know what I mean. <laughs> Chorzów i te sprawy. Ale nie, no możemy pójść.
Tak, no. Dobra, to zapraszam cię bardzo serdecznie i przy okazji muszę ci tyle opowiadać i w ogóle Dave, ty mi opowiadaj, jak tam na wakacjach, bo ja widzę, że się nie opaliłeś, więc
Ła! Cały lipiec to jest po prostu jeden wielki wyjazd z domu, rozumiesz? Już mi się nie chce, już umieram.
chodź, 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 chodź. Ale patrz, sierpień, nie umieraj, ale sierpień nie wyjeżdżasz z domu, prawda? W miarę nie, co nie?
No staram, nie, w ogóle sierpień robię sobie taki miesiąc, że siedzę cały czas w domu i gram w FIFA, więc to jest mój ulubiony miesiąc mojego życia i jest super.
<laughs> Okej, jest to jakiś plan.
Ale co u ciebie?
Dobra.
Patrz, co mam.
Gdzie ty jesteś? Ja też mam.
No co?
No?
Ale czemu?
No bo ja kupiłam u taty hejtera za 300 takich zielonych praktycznie, ale kupiłam i to się liczy.
Co?
No co?
No przecież bez sensu! Ja za licencję na broń 20 staków dawałem.
No dobra, ale nie rozumiesz, że ja jestem ulubienicą taty hejtera. Rozumiesz?
Oh my god, kobiety mają łatwiej w życiu.
Chodź, kurde, rusz się w końcu, bo tutaj mamy ten, długą drogę do przebycia. To jest tunel prowadzący do Palionowa.
Nie, no błagam, ja już nim raz szedłem, nie możemy szybko elektrom.
Zapraszam bardzo serdecznie. Serio? Raz już szedłeś tym tunelem?
Proszę!
To ja ci go nie pokazałam Nie, serio, to był pierwszy, ja chciałam być pierwsza.
Szedłem, Tos mi pokazywał, Tos mi pokazywał. No. I dalej jestem akurat, dalej twierdzę, że to, że tutaj nie ma wagonika, to jest obelga dla moich kolan.
Wiem, to też jest oblega do moich kolan, ale to musi Szczypson ogarnąć, więc jak to za zadania do Szczypsona.
No jak szczypson, jak wystarczy 5 irona, nie masz 5 irona, żeby machnąć wagonik?
Nie mam 5 Irona. Chyba że ty masz 5 Irona.
Damn boy. Czekaj, no nie mam.
No widzisz, no i co?
No niestety.
No i co?
Moje zasoby surowców niestety nie są tak wykwintne. Ale za to mam kilka innych ważnych rzeczy.
Hejże, jakich na przykład?
10 drabiny, 20 pork chopa, 2 lime concrete, czekaj. 4 śnieżki.
Co to jest za skład?
4, to jest skład na Grimace Shake'a.
To są najdziwniejsze, <laughs> okej.
Jo, jo.
To są najdziwniejsze rzeczy w ogóle na świecie, jakie możesz mieć, ale spoko, dobra.
<laughs>
Jakby ja liczę.
Gonię cię!
Nie dogonisz, że jestem za szybka. Dobra, chodź, ogólnie to co?
Ej, wiesz, że jak się zaspami spację, to się odpala elytra?
Nie, nie się nie odpaliła. Bo ja nie mam elektry na przykład.
No bo jej nie masz na plecach.
O kurde, czekaj, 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 co on robi w moim domu?
<laughs>
On jest trochę dziwny, jest trochę podejrzany, ale jakby nie przejmuj się tym.
Oha. Nie, no to jest spoko ziomek. No przecież ja z nim gadam codziennie.
Wiem, wiem, ja też nie gadam codziennie.
Pogodziłem się z nim.
O, dobra, chodź, chodź, chodź. O, cześć, cześć Darek.
Dzień dobry!
A kota wyprowadzam na
Co tam?
Co?
smyczy.
Czemu wyprowadzasz?
Jakie Darek?
No ja do
Jakie Darek?
No co?
niego Darek mówię, no bo to jest Darek, no.
Jakie Darek?
No to jest Darek!
Ej! No dobra, ja wiem, że my mieliśmy znosy i upadki, panie na to hejtera, ale ja do pana nigdy permisji na mówienie na ty nie dostałem.
Co? No. Bo ty jesteś moim przyjacielem, a ona jest moją dziewczyną.
Nie jestem twoją dziewczyną!
Co?
Tak, a przeczytałaś umowę? Co było napisane w umowie małym druczkiem?
Tam, nie, tam było małym druczkiem pisane, że się zgadzam na randkę i...
A co, a randka to nie jest już
O Boże,
No nie, oczywiście, że...
jednoznaczne?
o Boże, Boże, ja tego nie będę komentować.
Dobra, nie będę tutaj rozmawiać na takie tematy.
45 lat, 18, co? Nie, to jest za duża różnica wieku.
Jaki 18? Mam 21!
Nie postarzaj się.
Ej, chodźcie, pomóżcie mi kota wyprowadzić, bo normalnie ja nie wiem.
Nienawidzę kotów, niech pan mnie nie denerwuje, zaraz go obedrę z sierści.
Ale czemu kota pan wyprowadza w ogóle? Co to ma być?
Ja, patrzcie to, jak szybki jest.
Ej, w ogóle...
Wow!
<laughs> Jezu.
Wow! Wow!
Jak można w ogóle lubić koty?
Ja pierniczę.
Ja tego nie rozumiem.
No Dariusz!
Kot lata! Kot lata!
No przestań tak!
Yo!
Co tu się...
Patrzcie, co się dzieje z kotem!
Darek, złaź na dół, Darek! Darek, złaź na dół.
What the fuck?
Kot lata!
To jest najdziwniejsza rzecz na świecie chyba.
Ej, on zginie.
O!
O nie.
Nie, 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 to jest nieprawdy kot, on ma game
No przestań.
To jest Dareczek!
moda.
Ja.
No, to jest nowa wersja mnie, dobra, siad.
Ej, I can't... To jest trochę dziwne, ale okej.
Siedzisz. Dobra.
A co jeżeli bym go teraz potraktował tym mieczem?
Masz jakiś problem?
No nie mam, ale tak się pytam. Tak.
No właśnie, no to się nie pytaj.
Jakie pytanie retoryczne to było.
Ja mam pytanie do was, bo mnie to trochę zdziwiło. Jak wy wyszliście z domu Milki?
No byliśmy sobie na małym spotkaniu.
A ja też tam...
Prawda.
Co?
No, rozmawialiśmy, piliśmy sobie Coca-Colę.
Czekaj, czekaj, bo my chyba się nie... Bo my się chyba nie rozumiemy. Czy ty
Co?
No.
Co?
Co?
byłeś z nią na randce?
Ale chwila, czy ona ma na głowie tabliczkę zajęte? Bo nie wiem, bo nie rozumiem.
Właśnie, Milki, musimy ci zrobić nową tabliczkę na głowie.
Nie, jaką tabliczkę?
<laughs>
Nie
Bo każdy
Pan jest
róbcie mi
wiedział, jak jest.
nienormalny!
tabliczek!
Zazdrosny o żonę, zazdrosny o pracownicę, czy nie wiem, jakie wy tam macie
Zostawcie mnie!
No bo ty...
układy, bo ja rozumiem, że ty dla niego pracujesz chyba, tak?
Nie,
Bo to chyba
Tak, tak, tak,
to jest moja
nie jest.
jestem tajnym tym, tak, tak, tajną
sekretarka.
Sekretarka, super.
sekretarką, no.
W takim razie ja pragnę tylko powiedzieć, że pan ma problemy z agresją i Fuj! Dobra, idę stąd.
Nie.
Ja nie będę patrzył na te wasze brazylijskie komedie, brazylijski spektakl.
No to jakie ma problemy? Ja brazylijskie to
Ja nie
Weźcie ze sami.
umiem jiu-jitsu, patrz to!
wiem, o co ci chodzi, Dawid.
Ja też umiem jiu-jitsu i parę innych ciężkich wyrazów, więc niech mnie pan tu nie zaczepia.
No, jiu-jitsu. Dobra, to czyli tak, czyli wy byliście na jakimś spotkaniu, tak? I mam nadzieję, że to było spotkanie w celach biznesowych i rozmawialiście na temat pracy u mnie.
Tak, tak, tak. Oczywiście, że tak. Dokładnie.
Oczywiście, że nie. Nie gadaliśmy o żadnym biznesie, tylko o po prostu przyjacielstwie.
Rozmawialiśmy... Przestań.
Ja
Przecież My się kumplujemy.
Też, również, no.
Pamiętaj, Żabson, że my mamy firmę w planach zrobić, tak?
No ale...
Firmę?
No ale... No...
Mhm.
Ale jednak nie mamy. Sorry, zapomniałem. Ej, to miał być sekret, zapomniałem, sorry, ja to papla jestem, jak coś powiem, to nie.
Ja nie mogę, face palm! What you hell?
Sorry, bo miałem na myśli ten, nie firmę, tylko
Tylko co? No, wszystko okej?
nieważne.
Chodź pan na chwilę, chodź pan na stronę na chwilę.
Ja pierniczę.
No co, ja nie mogę.
Dareczku, Dareczku, no przecież to się będzie na trzech teraz dzielić, no co pan mi tu kurde pluje wszystkie plany, no.
Nie, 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 nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji, ona nic nie dostanie.
No to ja to, no bo to trzeba potem będzie wszystko dzielić przez trzy, ja rozumiem sekretarka, ale to nie tak.
No właśnie, właśnie. Ja tylko lubię mnożyć, ale dzielić to w ogóle, nie?
Ano, dlatego cichutko musimy być.
No. Dobra, dobra. Słuchaj, Milky, bo ogólnie to było nieporozumienie, to był taki prank, ha, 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 it's a
No. Okej,
Tak.
prank, bro.
okej.
No.
Mhm.
Taki, że tak powiem, joke.
Joke, it's a joke.
Okej, okej.
No, dobra, bo tak, czyli tak, gadaliście o sprawach biznesowych, czyli ja mam dla was biznes.
Mhm.
O.
Jaki masz biznes, no?
Biznes, fajny biznes. Macie dużo do zarobienia, ja mogę wam nawet zapłacić.
No, to słuchamy.
Mhm.
Tylko jest mały problem, bo nie mam zielonych, ale to już mały problem. Dobra, ale kolejna rzecz, czyli tak, chcę wam zlecić jedną rzecz i będzie tu uwaga, tylko żeby nikt tu nie podsłuchał, nie? Nie
No raczej tu nikogo
To ja
ma tu nikogo w
nie
mam pewien pomysł, gdzie
ogóle.
ma, no.
możemy iść. Chodźmy.
Dobra, to chodź, idziemy, chodź.
Do
Bo ja
Bo jest jedna lepsza
szkoły.
muszę powiedzieć, muszę wam w sekrecie powiedzieć, nie?
miejscówka.
Że ja mam w plan taki.
Do męskiej, do męskiej.
Dobra, dobra.
Ja pierniczę, co ja tu robię?
Chcę normalnie
No.
zabić Renatę.
Co ty chcesz zrobić?
No, ja mam plan bazukę wsadzić
W sumie dobry pomysł.
<laughs> Nie.
jej do buzi, nie? I zrobić puu!
Nie no, przestań, oszalałeś?
Ale to jest karalne. Ja wiem jedno, ja zabiłem człowieka w więzieniu. No, znaczy nic mi się w sumie nie stało, no ale wiem jak to jest, no.
No. Dobra, dlatego wiem, że to jest karane.
Co, Dave?
No, słuchajcie, ja mam zawiasy, nie?
No, tak było.
Ja mam zawiasy, wiecie co zawiasy, wiecie, więc zlecę to wam. A wy
Mhm.
Ja też mam zawiasy.
nie macie No to zlecę to Milki.
No ej, ja mam zabić mamę
O, no i git.
No i git.
hejtera? Ale dlaczego ty chcesz zabić mamę hejtera?
No i git.
To jest matka twojego syna.
A czy ty gadałeś z nią kiedykolwiek?
No, nie.
On gadał i mi powiedział, że jak z nim gadał,
Tak.
A.
że to jest największy debil, nie? I normalnie najbrzydsza kobieta na świecie. Tak mi powiedział.
Aha.
Znaczy może nie konkretnie w takich słowach, ale mniej więcej taki był przekaz.
Okej, czyli ty chcesz, żeby Renata nie żyła, tak?
No, więc widzisz nawet... No.
Ale nie no, ale panie Dareczku, ale to dlaczego nie żyła od razu? A może po prostu wyprosić ją stąd grzecznie?
No, na przykład.
Ja wiem, albo zamkniemy ją w wielkim bedrockowym więzieniu i wpuścimy tam Yetiego.
<laughs> Ja już stąd byłem zamknięty i uciekłem. <laughs> Więc nie, no.
Ale nie było tam Yetiego, wpuścimy Yetiego, będzie musiała z Yetim przebywać.
Bo kurde, to jest solidna kara.
To jest przesolidna kara.
<laughs>
Chyba
A co myślicie o tym?
No to...
gorszej nie ma, to już wolę ją zabić, żeby nie cierpiała.
No dobra, <laughs> no dobra, to tak zrobimy.
<laughs> No to dobra, no to w takim razie ja proponuję tak. Trzeba
Tak.
No.
najpierw przemyśleć, kto to może zrobić.
Plan działania. No Milky.
No ale czemu ja?
No.
No nie.
Czym?
Bo ja wiem, ty jesteś kobietą.
Aha.
Gnatem, który masz w kieszeni.
Ej, a ty nie jesteś zazdrosna?
Ustalone, elo.
Ty nie jesteś zazdrosna czasem o Renatę?
Ja nie jestem nigdy zazdrosna. Wyparłam z siebie tę emocję, wiesz?
Ej,
Nie wiem, dla mnie to
Bo ona jest toksyczna.
ona mnie chyba nie kocha, Żabson.
jest jakiś brazylijski spektakl między wami. Ja na to nie chcę patrzeć, Emilia. Ja jeszcze miałem do ciebie
No dobra, ale
Nie, Dave!
szacunek, ale jak się spotykam z 50-letnim facetem...
Ja nie spotykam, nie no Dave, przestań!
co to jest?
Fuj!
Gałgan, grał.
Fuj!
Nie, przestań, Dawid, to nie tak.
No wracajcie tu do mnie, no raz, dwa, trzy.
No, słuchaj, dobra.
Co to jest? Zbiórka w wojsku, ty.
Zrobimy to, okej? Dave mi pomoże.
Czyli dobra.
Co?
Dobra, a potrzebujecie coś ode
Nie!
Tak, Dave...
mnie, żeby to zrobić?
No...
Samo zaparcia trochę, bo w sumie nie wiem.
Co potrzebujesz?
Potrzebujemy... Czekaj, co potrzebujemy? Bo musimy się naradzić, dobra? Bo daj nam chwilę, chodź tu, Dave.
No.
Gdzieś, chodź, chodź, chodź.
No.
Dobra, musimy teraz jakieś randomowe rzeczy poprosić, żeby było fajniej, żebyśmy się wzbogacili na tym przy okazji.
No.
Jakieś diamenty czy coś, co ci jest potrzebne?
Ja nie potrzebuję diaksów, kurde, kochana, ja tu potrzebuję...
No co ci jest potrzebne? No to co ci jest potrzebne, powiedz mi.
Ja tu potrzebuję zielony, a on nie ma zielonych, jest oskubany do zera, widziałem w jego skarbcu, nie ma w ogóle kasy. Ja w ogóle nie wiem, dlaczego my dla niego pracujemy, bo nie ma pieniędzy, no.
No spokojnie, spokojnie, to trzeba coś wymyślić, ale co, kurde, no musimy...
Ja nie wiem, kto go okradł. Ja tego nie rozumiem. Dobra, nie wiem, co my zrobimy. Nie wiem.
Dobra, czekaj, zaraz tylko o coś poprosimy.
O co chcesz? I poprośmy o nierealne rzeczy.
Nie wiem, coś poprosimy. Chodź. Dobra. Ej, tata hejtera, gdzie ty jesteś, Darek?
Ej, a wiecie, jak nazywa się latający kot?
Kotlecik.
Tak jest. No dobra.
Znam te wszystkie żarty. Haha, ho, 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 ho.
No dobra.
Chciałam powiedzieć kocik samolocik, ale dobra.
Dobra.
Mucha, mucha w samolocie, coś tam, coś tam.
Wiem, co chcemy w zamian.
No co?
Tak, wiemy już, się naradziliśmy. Game moda.
Ja chcę... O, no.
No nie ma takiej opcji. A coś innego?
No jak coś innego, to chcemy.
No, chociaż na wiesz, 30 sekund, ale to po wykonanym zadaniu nawet może być, nie? Rozumiesz?
No dobra. Możemy się tego umówić.
Nice. Okej,
Co?
Nie no, żartowałem.
i...
Co ty sobie myślałeś, że dam ci game moda?
Dobra, i 20 staków...
To był test na inteligencję, <laughs> haha,
Kobieto.
I
No właśnie,
Milki.
20...
nie zdałaś.
O. No ale czemu nie? Ale to jest poważne, ale słuchaj, to jest poważne.
Damn, ja od razu wiedziałem, że to żart.
Słuchaj, zabicie Renaty...
No to co chcecie, no krótka piła, co chcesz, to co dostaniesz.
No to ja my powiedzieliśmy, że chcemy game moda, no.
Czy ty jesteś normalna w ogóle? Dobra, kobieto, nie gadam z tobą. Chodź, Darek, idziemy.
No to nie zabiję Renaty w takim razie, no. Sorry, not sorry.
To ja sobie sam poradzę. Ja normalnie jak to zrobię tak jak mówiłem, wsadzę jej bazukę do buzi.
A ja ci powiedziałem tak, ja chcę game moda, a jak nie, to się kontaktuj z moim prawnikiem. Masz tu numer. I koniec tematu.
Dobra.
Co to jest za numer? No chyba nie chcę wiedzieć.
Numer do prawnika 997. Ty, a ja mam zapisane jako nie odbierać w kontaktach, o co chodzi?
<laughs> No bo no to jest ogólnie dobry prawnik. Ja powiem tak, albo game mode, albo nie maczam palców w żadnym tutaj biznesie, zabójstwie.
No właśnie, Darek, to jest 30 sekund, nie? 30 sekund game moda, to dla ciebie jest nic tak naprawdę.
Nie no, 30 sekund to jest niesamowicie długo.
No ale to 10, no po 10 sekund.
Dobra, no to ja chcę 10. 10 sekund mi wystarczy, żeby stąd uciec.
A 10 to też długo.
Co?
10 to długo.
No to ile?
No stary, 10 sekund to akurat tak zdążę sobie zabrać, wiesz, nie?
Dobra, nie, dobra, wiecie co, nie, koniec, koniec.
To co chcę.
Idźcie sobie przemyśleć to, ja z wami nie gadam. Nie dam wam game moda, mogę dać wam itemy, wy sobie to przemyśleć.
Dobra, to 10 staków zielonych.
Jutro 16:20 u mnie, nara.
No, a 10 sta...
Nie mam pieniędzy, nara.
<laughs> Ja cię.
No i co ty robisz?
Idziemy, Darek.
Trzeba było trzymać przy tym gamemodzie, a nie ty zmieniasz nagle na kasę.
No masz, dobra, no bo kurde, chciałam jakoś go podpuścić czy coś.
Oh my god, ty nie potrafisz się negocjować, kobieto.
No Jezu, sorry, no, zrobiłam, wszystko dałam z siebie, ale dobra, jakoś ogarniemy.
Ale ja ogólnie w tym nie maczam palców, ja ogólnie nie maczam w tym palców, bo mam zawiasy.
<laughs> No dobra, to ja będę, ale trzeba coś zrobić, bo mama hejtera to jakby ja muszę coś zrobić tak, żeby on, wiesz, nie wiem, trzeba to przemyśleć ogólnie i to bardzo, więc widzowie, jeżeli wy macie jakiś pomysł, to dajcie znać w komentarzu.
Nie mogę.
Dobranoc, Dave, bo ja idę spać.
Dobranoc, Emilia.
Pa.
Ja też. Cześć.